Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Jak dobrze wiecie, ja nie jestem miłośnikiem kasta i nie łowię w ten sposób, ale jest mój kolega tutaj, Konrad, który nam wszystko pokaże i wytłumaczy od podstaw.
Siema. Siema wszystkim. Oczywiście spróbuję, jak to Seba pewnie mnie za specjalistę uważa, ale może troszkę więcej wiem od niego odnośnie kasta. Zobaczymy na dość znanej Wam gumce, jak ustawić sobie zestaw castingowy. Mamy tutaj kijek, który powiedzmy uniwersalny jest do przynęt takich do 60 gram, do 70 i podpięty do tego jest Beast X. Zobaczymy sobie, jak to będzie latać.
Czyli to już będziesz tym gdzieś rzucał, tak?
<clears throat> No tu po sklepie.
A, to tego nie wziąłem pod uwagę, ale okej.
No do ściany może doleci.
Okej.
Słuchajcie, na co zwrócić uwagę przede wszystkim? Tak od podstaw to przede wszystkim zaczynamy od grubości dobranej plecionki. Powiedzmy, jak ktoś używa sobie w spinningowych kołowrotkach przekroju 12-14, to powinien sobie na multiplikator nawinąć 14, 17, nawet 20. Przez to, że tutaj na multiplikatorze potrafi się nam wcinać ta plecionka i no tak, przez to też mogą się robić blody.
I przez to robią się brody też.
To jest podstawa. Druga sprawa, to patrzymy sobie, jak jest ustawiony, tu jest akurat w modelu Beast X, tylko hamulec magnetyczny i docisk szpuli, który nam steruje i daje opór na szpuli. Zaczniemy sobie od magnetyka. Jak tutaj widać, te piny takie okrągłe to są magnesy, które zbliżają się albo oddalają od metalowej szpuli. I to nam powoduje hamulec, jakby hamowanie szpuli magnetyczne, czyli takim przyciąganiem. Jak sobie odkręcę inaczej, tutaj mamy taki zakres max. Max to jest zbliżony najbardziej magnes do szpuli i to nam powoduje szybkie hamowanie szpuli magnesem. W drugą stronę, jak widać, ustawiamy sobie i to się od tej szpuli oddala. To jest pierwsze ustawienie. Robimy sobie, powiedzmy, optymalne ustawienie, czyli między maksem a minimum. I patrzymy sobie, jak szpula jest dociśnięta. <clears throat> To jest dość ważny element, bo to jest tak zwany docisk szpuli, czyli opór taki fizyczny już, jakby docisk tej szpuli, tak jakbym palcem dociskał tą szpulę, tak samo ten docisk tutaj ją hamuje. Rozluźniamy sobie szpulę, nawet możemy sobie ją odkręcić mocniej i widzimy, że ta szpula jest luźna, robi taki klik, nie wiem, czy to widać.
Widać, widać.
Ok, i ja teraz w tym momencie dokręcam sobie szpulę Dokręcam docisk i szpula już jest zablokowana, czyli robi, jakby jest na tym poziomie, żeby nie chodziła na boki. Robię sobie jeden, powiedzmy, klik więcej, czyli dociskam ją mocniej i zobaczę, jak hamuje mi tą przynętę, która tam się znajduje, około tam powiedzmy 40 gram z główką, jak opada mi, jak mi wybiera ta przynęta szpulę. Dość swobodnie opada ta,
Czekaj, to jeszcze tak złapiemy całościowo, pokaż.
dość swobodnie opada ta przynęta, więc nie powinna nam ta szpula teraz jej hamować. Zobaczymy teraz, czy my rzutem takim swobodnym, czy ona mi rozpędzi ta przynęta bardziej szpulę niż sama parabola i prędkość lotu tej przynęty. Spokojnie zatrzymałem sobie bez żadnej brody. Oczywiście te rzuty na rzutach swobodnych sobie sprawdzamy, jak ta szpula pracuje. Oczywiście ja na przykład używam już tam po tych kilku latach rzutów, trzymam w ten sposób wędkę, czyli mam całą kontrolę nad kołowrotkiem i podczas rzutu najczęściej ten kciuk, który zwalnia szpulę i powoduje wyrzut, jest bardzo blisko szpuli, czyli mogę ją sobie kontrolować. I widzę, kiedy ją zatrzymać i widzę, że czuję w palcu i widzę też, że ewentualnie muszę sobie dokręcić magnetyka mocniej, czy docisnąć szpulę o jeden, żeby zobaczyć, czy po prostu jest, nie powoduje mi to brud. Teraz mi to spowodowało, bo tam za późno
O, jest zaczep. Jest zaczep.
Jest ryba, jest ryba.
Wyczepiacz, Paweł, przynieś wyczepiacz.
Także wracając do tego jeszcze takiego podsumowania, chłopaki się ze mnie śmieją, ale to fajne. Te elementy, czyli magnetyzm, który jakby hamuje magnetycznie szpulę, docisk szpuli, bardzo ważna rzecz, żeby go ustawić tak, żeby zablokować tą szpulę, ale nie dociskać ją za bardzo, bo wtedy ta jakby mechanicznie będzie hamowana. I no tutaj z elementów jeszcze, które są w multiplikatorze, to tutaj akurat hamulec gwiazdkowy, tutaj nam zwalnia hamulec podczas walki ryby i tutaj palcem wskazującym sobie dociskam hamulec, żeby on był zwiększony, prawda? No i takie proste rzeczy. Oczywiście dobór kija też jest bardzo ważny do przynęt. Najczęściej przynęty, które są bardzo dobrze lotne, czyli na przykład jerki. Można używać sztywniejszych, bardziej sprężystych kijów, krótszych kijów, żeby ładniej, fajniej operować sobie jerkiem. Ale do dużych na przykład przynęt, które nie są obciążone, które są na wkrętkach, które mają powiedzmy około 20 cm i góra. Najczęściej używa się dłuższych kijów, które głębiej się ładują podczas rzutu, żeby nie było takiego bardzo szybkiego rozpędzenia właśnie tej szpuli, to o to chodzi.
I to nam swobodnie będzie rzucało takim zestawem. Tutaj akurat mamy dość zwartą przynętę, bo jest to 15 Roach, 15 główka, więc spokojnie można takiego uniwersalnego zestawu, nawet do tych jerków, może nie tych najcięższych, ale tak do 60 gram, używać sobie takiego zestawu do takich przynęt. Mówimy dzisiaj o podstawach castingu, więc moim zdaniem powinniśmy też te podstawowe multiplikatory pokazać, od których zaczniecie na przykład sobie swoją przygodę. Mamy trzy tutaj akurat multiplikatory z Abu Garcia z serii Max, Max Pro, Max XTX i Max X. Max Pro jest najwyższym modelem z Maxa i z Max X takim podstawowym multikiem, który można sobie zacząć przygodę z multiplikatorem. Mamy tutaj hamulec magnetyczny, mamy tutaj 5 łożysk, szybkie zwalnianie jest, aha, śliskie ręce od kremu.
Spociłeś się ze stresu.
Tak, szybkie ściąganie sobie panelu bocznego. Oczywiście w przypadku brody, schowania brody, a pewnie tam wam się to nieraz przydarzy. Tutaj sobie odciągamy tą ośkę, widać pewnie. I w tym momencie, gdzie jest odciągnięta, ściągamy sobie panel boczny, żeby brodę sobie tam ładnie rozplątać.
Rozplątać.
Podstawowy kołowrotek do castingu. Oczywiście hamulec walki, tak samo jak przedtem pokazywałem, docisk szpuli. Tu akurat jest to bez klików, nie słychać tutaj żadnych klików, nie ma tutaj, tu akurat jest w magnetyku tylko. Także tutaj na wyczucie trzeba po prostu to ustawiać. Tak samo jak poprzednio układamy sobie, ustawiamy sobie docisk szpuli. Jak przestanie nam chodzić, blokujemy sobie, ustawiamy optymalnie na początek hamulec magnetyczny. Max jest fajną serią, żeby zacząć casting, przygodę z castingiem. Tutaj mamy multik pod 300, tu mamy 3,5 mniej więcej, do 400 jest Max Pro. Może pokażę ten też, taki bajerancki, fajny wygląd, biały, matowy. Tutaj mamy już klika, tutaj mamy już 8 łożysk, to już jest taki bardziej zaawansowany multik, podobna konstrukcja ściągania szpuli, też magnetyzm. Może jeszcze pokażemy. Sekundkę.
Widać, że pierwszy raz ściągany, nówka. Jak to wygląda, magnesy są. Tak samo na ośkę nachodzi sobie panel. Panel jest, żeby założyć, to trzeba go troszkę u góry zostawić i kliknąć go w dół. I wtedy jest już wszystko zablokowane. Każdy klik nam powoduje to, że wiemy, że to już zaskoczyło, że jest gotowe do używania. Takie multiki myślę, że najlepiej się sprawdzą nam w zakresie od 25-30 gram do jakichś 80 gram przynęt. Jeśli ktoś więcej łowi, na przykład cięższą przynętą, to lepiej jest zainwestować parę groszy więcej i nie zajechać tego multika, no bo jednak im wyższa cena, no to idzie w parze z komponentami, z jakością materiałów. Fajna, fajna sprawa, bo to jest nowość na ten rok i jest ciekawie dopracowane, bo ja jestem bardzo zadowolony z tych multików. Można sobie zobaczyć, jak szpulka sobie chodzi przy optymalnym magnesie. Bardzo ładnie się kręci, zwalniając. Też nam to pokazuje, jak tak naprawdę jakie łożyska są już zastosowane. No i bajerancki wygląd. To też jest ważne.
Coś do takich naprawdę już bardzo ciężkich przynęt.
To tak, no to jest kultowy i tak naprawdę godny polecenia. Bez żadnych kompleksów mogę polecić serię Beast. Poprzednio tam rzucaliśmy, ustawialiśmy Beast X-em. Jest to troszeczkę bardziej zaawansowany multik, no materiały najwyższej póły, też design, ale jeśli ktoś ma budżet fajny na przynęty między 20 a na przykład 150 gram w niskim profilu, w kompaktowej wielkości, to naprawdę seria Revo Beast to jest coś, co na pewno Wam przypasuje. Tak. Mamy tutaj dodatkowe ustawienie. Są to tak zwane piny, które to też jest bardzo ważne, jak ustawić je podczas używania. Wciskamy je wszystkie do środka. I co nam to powoduje? Powoduje nam to, że środek ciężkości tej szpuli jest skupiony centralnie. No, z fizyki mogę wam tam pokrótce wytłumaczyć, chociaż miałem same banie, że im bardziej środek ciężkości jest w środku tutaj osi szpuli, tym łatwiej nam będzie oddawać rzuty i szybciej będzie się ona kręciła. Na początek proponuję, żeby odciągnąć sobie po trójkącie, patrząc po przeciwległych bokach, nie dwa, bo jeśli zrobimy to dwoma, to może nam ta szpula się rozpędzać i hamować. Jeśli zrobimy to symetrycznie, tak jak tutaj zrobiłem, jest tak. Raz, dwa i po trójkącie, po jakby rogach trójkąta Centralnie rozchodzi nam się na zewnątrz środek ciężkości i jest lekko shamowana szpula już tym ustawieniem. Oczywiście mamy hamulec magnetyczny, co też sobie ustawiamy na początek sobie ustawiamy optymalnie. Coż tu więcej? Myślę, że Beasta Wam nie trzeba przedstawiać. Jest wiele opinii na internecie, wiele filmików, wielu bardzo dobrych wędkarzy, czy z werta, czy z rzutu łowi tymi multikami. To jest wielkość ta kompaktowa, czyli 40. Jest też dla łowców dużych szczupaków, rzucającym dużymi przynętami, ale to mówię już takie 25 plus centymetrów. Ktoś jak będzie chce mieć komfort bardzo duży w łowieniu, to wybiera sobie 61 Revotoro. To jest akurat model z szybkim przełożeniem. Są dwa przełożenia w tym modelu. Jest też wolniejszy. Bardzo podobna konstrukcja, ale no tutaj już jest wszystko napakowane. Tu akurat jest, odkręca się tak jak podobnie w tych tańszych modelach. Patrzcie, jak to wszystko wygląda, to już jest wielkie. Jeśli się wybieracie na duże szczupaki, używacie bardzo dużych gum 25 plus centymetrów, to warto jest zakupić sobie Revotoro. Łowcy sumów z werta łowiących najczęściej chcących mieć kompaktowy zestaw, też wybierają ten model z powodzeniem, używają. No nie zdarzyło mi się, żeby coś tutaj się działo z tymi modelami, więc...
Mam nadzieję, że Konrad Wam troszeczkę tutaj rozjaśnił zagadnienia kołowrotków do kasta, a my sobie w kolejnym odcinku pogadamy o wędkach. Dzięki bardzo.